Witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jest niedziela. Miał być dzień odpoczywający, ale jednak trochę musieliśmy podziałać. Zgrabiliśmy, podrzuciliśmy słomę. Została ona sprasowana. Tu jest 15, tam jest 16 za stodołą i 6 z owsa jest, a tyle zostało do koszenia jeszcze. No i ta została sprzedana, ale jeszcze po ile, co jak, to zobaczymy. Tu będzie poplon siany. Tu właśnie idziemy zobaczyć tam. My jutro chyba będziemy wozić, ale to jeszcze zobaczymy. Co i jak to będzie. Bo mój popada, nadają mu lewy, popada i później problem będzie przewracaniem tego, to mój sprasujemy jak dało radę dzisiaj, więc stało. Więc już słoma sprasowana, jutro będziemy wozić. Postaram wam się coś też nagrać jeszcze ze zwalania. Jak na górze się zwala odbywa to. Więc wszystko zobaczycie. Właśnie coś przerwało. Nie wiem czemu. No i tutaj tam została na końcu jedna bela i tutaj 5. No i tutaj jest 16 tu. To już te lana zostają. Tamta została sprzedana, nie wiem po ile, dajcie znać w komentarzach. Czy po 60 zł, czy droższa jest. To dajcie w komentarzach znać. Ja wszystko czytam. Nie wiem, widziałem po 60, po 65, no różnie właśnie jest. No, ziemniaczki rosną, miałem wam pokazać obchody pól, ale żeśmy nie zdążyli. Musicie mi wybaczyć. Się za mocno się zbierałem i nie dało rady. Jak to ja zawsze. Ale widzieliście, jak sypało. Ja idę do domku po oprzątkach, odpocząć trochę i widzimy się jutro przy zwalaniu zboża. Więc trzymajcie się. W kolejnym odcineczku dzisiaj będziemy zboże zwalać, jest poniedziałek, ale co i jak datę wam powiem później. Jak widzicie, leje, dziadek dzisiaj trochę słomy tam powoził. Owsianki, żeby, ale ona i tak przemiękła, i tak do garażu, gdzie duży właśnie stoi. O, wam powiem, że kurde, pogoda masakryczna. Idziemy owiec właśnie zwala, tata już tam też przygotował, my byliśmy w Lutocinie. Miałem wyjazd, jak wiecie zresztą. No i tak to się właśnie u nas odbywa.
Leci zboże tu, ja odwalam trochę dalej. A wam powiem, że się tak nie obzuwa. Widzicie, jaka czubaluchna przyczepa. Jeszcze tam, tamta. Ale to pewnie nie dzisiaj, bo pada. Widzicie, tędy, tędy i tu. Kotek, widzę, pomaga. Mówię, coś wam nagram, nie wiem czy. Chyba na górze to nie. A może i było też rzucane. Nie wiem. Czy był, jak zwalaliśmy łowiec? Chyba był też filmik z tego. Ja tutaj odwalam, żeby nie było, ale coś wam chcę też nagrać. By nie było, że ja nic nie robię, jak wy to zawsze widzicie, co niektórzy piszecie. Już niedużo zostało, jak widzicie, końcówka. Tyle jest na górze. U nas leje jak nie wiem co. Nie przestaje. No jedziemy właśnie przyczepę odprowadzić, bo przestało trochę padać, mniej pada, więc kobyłę wypuściłem, a ona tak się boi ciągników, że spierdziela jak nie wiem co. <laughs> Już się chyba na tym, przy szopce swojej, ta, dobra. Jedziemy po przyczepę. Chyba wyciągniemy ją jakoś, zobaczymy, bo tam kiszonka. Miejmy nadzieję, że tak drzwi zamknę, bo to wiadomo. Pada, nic nie widać. Tu zarosło jak co. Chociaż może być ciężko. Wam powiem. O.
No i jedziemy, bo powiem, że bagno na polu. Zobaczcie, jak wchodzi. O, wam powiem, że z beczkowozem bym mógł i usiąść teraz. Patrzę, czy przyczepa przejdzie. Bo jest mokradło na polu. Nie wiem, bez łąki może przejadę. Zobaczę. Kałuże wszędzie. I wracamy. Przyczepę odwieźliśmy. Jutro wam coś dalej nagram. Jak będziemy jechać z przyczepą ze zbożem, no bo dzisiaj już wiadomo, nie będziemy. Bo pogoda widzicie jaka jest. Pada. Więc wracamy do chałupci. Teraz odpocząć po oprzątkach już. Widzimy się jutro. Witam was następnego dnia. Jedziemy na skup ze zbożem. Bo jak widzicie, słoma jest tam schowana, więc duży stoi na dworze. Duży, ciepło pali, zastawiony komin, żeby nie naleciało. Jedziemy z tą, ale powiem wam później co, wszystko na spokojnie. Ile, po ile jest, ile tu było. O, widzicie, tutaj jest. Co?
Może bym sam nie pociągnął.
Nie, nie pociągnę. Dobrze.
No. Dawaj. Po co on mu nosi tego tura? To ja nie wiem. Stój, stój!
Bo tak jedno.
No i dziadek już odjeżdża. Jedziemy do górala, jak w tamtym roku, do Chraboni. Zobaczymy, ile tu jest. 1,5 tony, jak wy mówicie więcej. Zobaczymy. Się okaże. No i cofamy. Ja już właśnie po obrządkach. Tam było na tej przyczepie, nie było nawet 1,5 tony. Było 1360 dokładnie. I do tego VAT dochodzi to po 700 zł. Więc se policzcie ile i będziecie wiedzieć. My idziemy się coś napić i będziemy zwalać zboże. Bo ładna pogoda, więc działamy. Jeżdżamy. Będziemy zwalać. Ile mówicie? Z 2 godziny zejdzie? Dzisiaj jest 29 lipca, wtorek. Trochę. Żeśmy zboże zwalili, nie pokazywałem co i jak, jadę przyczepę oddać. A ja się z wami będę żegnał, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w dalszych odcinkach. Pa, pa, do zobaczenia, trzymajcie się.